Siemano, dzisiaj kolejne przekładanie, tym razem przekładamy ptasznika nadrzewnego. Terrarium, terrarium mamy wysokie, na trzydzieści centymetrów. Yy, będzie to ptasznik Lampropelma violaceopes. Był to był w sumie mój pierwszy ptasznik, którego kupiłem. Niedawno został wyseksowany na samiczkę, więc ląduje, ląduje w terrarium. No, przez ten czas kisiła się w takim ma-, w takiej malutce, malutkiej sosierce. I no i teraz myślę, że najwyższy czas, żeby ją tutaj do jakiegoś porządnego terrarium wrzucić. Nie mam pojęcia, jak, jaki ona ma tam charakterek, bo w zasadzie nigdy się z nią jakąś tam... No nigdy jej stąd nie wyjmowałem. Ale dzisiaj musimy, musimy to zrobić. Mam nadzieję, że mi nie spierdzieli, bo nie chciałbym jej ganiać poważnie. No, zrobimy to w ten sposób, że umieszczę sosierkę w środku. O, w taki oto sposób. No i miejmy nadzieję, że uda mi się ją wygonić jakiś taki w miarę sensowny punkt. O, jest stawianko. Hmm, jakby, ja, jakby to przekręcić bardziej w tamtą stronę, Holender. Patrz, jak się ładnie stawia. O, w taki punkt. Ech, no, szykujmy się na, na najgorsze, ale kurczę, to mi, to mi troszeczkę koliduje. Nie, no musi być inaczej. Bo ja wtedy nie dosięgnę pensetą. Dobra, umieśćmy ją jeszcze raz tutaj. O tak. I zrobimy tak. <clears throat> Muszę sobie wziąć drugą pensetę. Albo, o, albo pędzelek. I ją spróbujemy. No, zmienia położenie. O, Holender, nie no, ładna jest, ja pierdzielę. Uła. Ale ja wiem, że ona mi wyskoczy tutaj, nie? Ona nie pobiegnie tam, tylko...
To na leżąco musisz to.
Hmm, hmm, hmm. Jak to zrobić najsprytniej by było? Żeby ona się grzecznie nas posłuchała.
No na leżąco najlepiej tam.
No.
Że to.
O, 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 coś takiego może. O.
No.
Tak spróbujemy.
No. Tu nic nie będzie widać.
Opla. I teraz jakby ją tam... Może pędzelkiem? Nie, pędzelek za długi. O, musimy ją tutaj troszeczkę...
Nie no, weź w tamtą stronę.
No nie da się tak tamtą stroną, no. O, tak to nie dostanę się niczym tam. Musi być tak jak jest. Pobiegnie do góry, miejmy nadzieję.
<clears throat> No. Dawaj, mała. Dobra. No, wyskakuj stąd. O, ładnie. No, pokaż się. No jeszcze ze dwie wylineczki i będzie, kurde, śliczna sztuka. No. Niebrzydka jest, co? Jeszcze trochę tej taka bura została. Aczkolwiek, no, jest już troszeczkę niebieska. Także jest to mój pierwszy ptasznik, którego kupiłem jako L jeden. Aktualnie jest chyba w stadium L osiem. Mam ją półtorej, półtora roku, więc no kiepsko z tymi wylinkami było ogólnie. Nie wiem, czym to było spowodowane, aczkolwiek no słabo jadła. Może też na początku temperatura była nie, nie za dobra. No ale jest wstępnie wyseksowana z wylinki na samicę, także, także myślę, że teraz będzie tylko lepiej. No widać, że nie jest za, za, za bardzo podkarmiona, nawet po odwłoku. Karapaks w stosunku do odwłoku jest taki, no... Ten odwłok nie jest za bardzo napuchnięty, więc może tutaj się troszeczkę poprawi to wszystko. No i co? Terrarium jest gotowe. Miejmy nadzieję, że, że się zaklimatyzuje w którejś z tych tub. No i niech rośnie sobie tutaj aż do dorosłości i pewnie przerzucimy ją do czegoś większego. Jak już podrośnie pewnie za jakieś kolejne półtorej roku. No dobra, to jeszcze ją przepchniemy troszeczkę dalej. Zobaczymy, czy wystartuje. No. Holender, nie, nie w tą stronę pobiegła, co powinna. Teraz. Gdzie mam tą? O, tutaj mam. Zrobimy taki myk, żeby nam nie uciekła. Hop. No. Dobra. I zamykamy ją na razie. Niech ona sobie swobodnie tutaj się zaklimatyzuje, żeby ona tu nie spierdzieliła nigdzie. Dobra. To to by było w zasadzie na tyle. No i czekajcie na kolejne wrzutki, bo jeszcze mamy trochę tych pająków do przełożenia. No, to nareczka. Yo.